Gdzieś zniknęliśmy. No i rano obudziłem się tatuażem. Pierwszym moim tatuażem w życiu na prawej ręce. Okazało się, że jest to tatuaż Legii Warszawa. LK, LK w kółeczku.
Gościem Super Expressu jest dzisiaj prosto z Chicago Andrzej Fonfara. Witam cię, Andrzej, bardzo serdecznie.
Witam, witam serdecznie, cześć.
Andrzej, dzwonię w sprawie ostatniego pożegnalnego meczu Artura Boruca. Jesteście z Arturem przyjaciółmi. Powiedz mi tak na początek, czy pamiętasz w ogóle dzień, sytuację, w jakiej poznałeś się z Arturem? Gdzie to było, kiedy to było?
Dokładnie tak, poznałem się z nim w Chicago, kiedy grał tutaj z reprezentacją Polski mecz. I tu tak naprawdę się poznaliśmy. Wcześniej gdzieś tam kontaktowaliśmy się przez mojego kolegę Irka Wyszyńskiego, który jest naszym wspólnym przyjacielem. No i później właśnie w Chicago pierwszy raz się spotkaliśmy. Takie mam właśnie też pamiątkowe zdjęcie. Ja, Marcin Żewłakow, Artur, stoimy razem, ja tam mam swoje pierwsze pasy. No i tak się poznaliśmy. No i ta przyjaźń jakby z kolejnymi dniami się coraz mocniej rozwijała.
A powiedz mi, jak myślisz, co zdecydowało, że złapaliście takie wspólne flow, wspólny język, że ta przyjaźń trwa do dzisiaj?
Myślę, że taki też podobny charakter, tak. Sport przede wszystkim, miłość do jednego klubu, czyli do Legii Warszawa. Też Artura jakby chęć i to, że lubi boks, tak, i sporty walki. Także no, wspólny przyjaciel. Tak, to wszystko u nas całość, no ale też przede wszystkim Legia Warszawa, w której fajnie, bo Artur teraz kończy karierę w swoim ukochanym.
Dokładnie. A powiedz mi, bo Artur tak medialnie to ma kilka twarzy, a powiedz mi, jakim człowiekiem jest takim na co dzień, takim poza kamerami, tylko w kontaktach z tobą, z innymi znajomymi?
Spokojnym w takim sensie, jak rozmawiamy zawsze przez telefon, czy gdzieś tam często się łapiemy, kiedy możemy na kamerce, no to zawsze spokojnie pogadamy, fajnie pośmiejemy się, wesołym, który czuje też jakieś żarty, tak, i takim też zdystansowanym, także fajnie, bo Artur naprawdę jest człowiek, który też no, nieraz mi doradzał, tak, w tej mojej karierze gdzieś pod kątem takim mentalnym, no bo on też miał nieraz jakąś presję i jak to przeskoczyć, także też gdzieś tam mi pomagał jakąś dobrą radą. Tak, fajny człowiek, taki.
A powiedz mi, bo na pewno macie wspólnych mnóstwo historii. Czy jest jakaś taka historia, sytuacja, nie wiem, zabawna, może straszna, może całkiem normalna, którą zapamiętałeś tak szczególnie, jakbyś został obudzony o 2:00 w nocy i usłyszał słowa Artur Boruc, to byś właśnie tę historię przytoczył.
No wiele, wiele historii miałem z Arturem. Naprawdę takich historii, o których tutaj no, nie mogę powiedzieć, ale jedną z historii, którą fajnie pamiętam i fajnie się zakończyła, że byliśmy w Los Angeles na wakacjach takich wspólnych. Ja z Chicago poleciałem do Los Angeles, bo Artur też był na wakacjach. No i któregoś tak popołudnia, czy nawet wieczoru, tak, po powiedzmy gdzieś zniknęliśmy. No i rano obudziłem się tatuażem. Pierwszym moim tatuażem w życiu na prawej ręce. Okazało się, że jest to tatuaż Legii Warszawa. LK w kółeczku. Za bardzo nie pamiętałem, kiedy sobie to zrobiłem. Dopiero zacząłem sobie jakby wracać film. No i zrobiliśmy sobie z Arturem gdzieś tam na mieście w Los Angeles, na Hollywood Boulevard, wspólny tatuaż, taki sam, także to taka fajna historia. Trochę z Vegas, kiedy rano się człowiek budzi z tatuażem, także to fajna historia. No i jakby moja też przygoda z tatuażami zaczęła się od też Artura.
To ta historia z tatuażem, to powiem ci, taka rodem z filmu KAC Vegas chyba, co?
Dokładnie tak.
<laughs> Ale żadnego przyjaciela tam po drodze nie zgubiliście wtedy na imprezie?
Nie zgubiliśmy, wszyscy się znaleźli, wszyscy byliśmy razem, także no fajny, wesoły wyjazd, który też gdzieś tam umocnił nas jako przyjaciół, jako ludzi, tak, i no i wiadomo, w takie właśnie sytuacje, gdzie się gdzieś spotykaliśmy, czy na wakacjach, czy to w Warszawie, czy w Chicago, gdzieś fajnie zawsze spędzaliśmy czas, czy Artur też przyjeżdżał często na moje walki i taki wiadomo, takie spotkania, taki czas tą przyjaźń na pewno wzmacniało i gdzieś tam pokazywało nas jako ludzi, jako sportowców i też łączyło nas.
Andrzej, powiedz mi, bo jak kończyłeś niespodziewanie karierę i rozmawialiśmy, nie wiem, godzinę, dwie po zakończeniu przez ciebie kariery, to wspominałeś, że no masz wiele biznesów, przyszłość jakby przed tobą stoi otworem i pamiętam, że wtedy mówiłeś też, że masz w planach ściągnąć Artura tam do Ameryki i porobić coś wspólnie. Czy te plany wypaliły, mają wypalić? Jak to teraz wygląda?
Miały wypalić, troszeczkę się opóźniło przez koronawirus, bo mamy tu też z Arturem wspólny jakby, no powiedzmy biznes, czy wspólną, że tak powiem, rzecz, która też jakby gdzieś nas łączy biznesowo w Stanach.
I prawdopodobnie no, dążymy do tego, żeby to wszystko wyszło. Zobaczymy. Ja, tak jak mówiłeś, no, po zakończeniu kariery zająłem się też trenowaniem. Otworzyłem właśnie tutaj, gdzie dzisiaj jestem, swój gym, do którego Artura też zaprosiłem i jakby w wolnym czasie po zakończeniu kariery pewnie wstąpi. <clears throat> Także no tak, łączą nas sprawy i biznesowe, i przyjacielskie, także trzymamy się razem.
Artur często na boisku był takim mocnym zadziorą, potrafi się wstawić za kolegami, potrafił krzyknąć, potrafił odepchnąć. Myślisz, żeby Artur sobie poradził w sportach walki, bo chyba ma do tego charakter, co?
Myślę, że tak, gdzieś tam razem trenowaliśmy, czy ja pokazywałem Arturowi jakieś takie myczki bokserskie. Byłem też kiedyś w Filadelfii na obozie z Bournemouth, kiedy był w Filadelfii. Tam też uczestniczyłem jakby w treningu z nimi. Później, kiedy będąc tam u Artura w Bournemouth w Anglii, też prowadziłem trening i Arturowi, piłkarzom taki bokserski w jednym z gymów w Bournemouth. Także no ma świetny refleks, tak, co przystało na bramkarza. Także to też dużo mu pomagało w tym treningu takim i zręcznościowym, i na tarczy, i na takiej zabawie. Także no, na pewno ma charakter i refleks, i jakieś tam predyspozycje do sportu walki, ale myślę, że no, po zakończeniu kariery nie pójdzie w te ślady i gdzieś tam znajdzie sobie jakieś fajne zajęcia.
Może go namówisz, jak już jesteś w Chicago i masz tam takie kontakty, to żeby jednak jeszcze pograł trochę w piłkę w MLS-ie tam.
No zobaczymy, to jakby zależy od Artura, tak, czy będzie chciał kontynuować dalej swoją karierę, czy już zakończy na Legii Warszawa. To zależy od niego, jak on się czuje, ale myślę, że no to, co zrobił w ogóle w piłce polskiej i to, co zrobił dla siebie jako bramkarz, myślę, że no wystarczająco wystarczy mu i naprawdę świetna kariera, świetne momenty i gorsze oczywiście i te złe, ale to też pokazywało Artura charakter, że potrafił gdzieś tam się podnieść, zmienić klub i dalej być jednym z
A powiedz mi, Andrzej, ty zamierzasz się pojawić na tym pożegnalnym meczu, czy obowiązki zatrzymają i obejrzysz to w Ameryce?
Myślę, że duży procent jest na to, że wylecę, tak. Wiadomo, teraz trójka dzieci, biznes jeden, gym, otwieram akademię piłkarską, ale myślę, że te na 2-3 dni się wyrwę, szukam właśnie jakichś fajnych połączeń i myślę, że z bratem Markiem wylecimy już 15 lipca, będziemy tam dzień przed, żeby się zobaczyć chwilę z Arturem przed meczem, fajnie go pożegnać. Byłem na pożegnalnym No i na pożegnalnym Artura na Legii Warszawa. Zobaczymy. No wszystko wskazuje na to, że będę. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Polecę i pożegnamy Artura tak, jak przystało na króla.
To jak już byś się ewentualnie pojawił w Warszawie, to stawiam, że po meczu after będzie gruby.
No na pewno tak, na pewno tak. Zrobimy wszystko, żeby Artura godnie pożegnać i żeby tą ostatnią imprezę po zakończeniu swojego ostatniego meczu no pamiętał do końca życia.
To na koniec, Andrzej, powiedz mi, bo dzisiaj widziałem w mediach społecznościowych, że na bogato zajmujesz się tam boksem w tym swoim gymie, bo widziałem, że otwierasz akademię. Powiedz mi, co masz dokładnie w planach, bo wcześniej widziałem, zresztą rozmawialiśmy, trenowałeś Maćka Sulęckiego, Patryka Szymańskiego, a teraz widzę, że tak na bogato wchodzisz.
Tak, oczywiście. No wiadomo, że będę miał moim głównym celem będą bokserzy zawodowi, tak jak Maciek, Patryk Szymański wcześniej, no czy inni, tak, to wiadomo, to będzie na pewno długa, długa jakby historia i przygoda z boksem jako trener, ale no teraz jakby wpadłem na pomysł, że też będę inwestował w młodzież, także otwieramy dwie grupy od 12 do 15 lat i od 16 lat wzwyż. Będzie to Akademia Bokserska, to taki, można powiedzieć, drużyna, team, elitarny zespół, który będę szkolić i żeby był jednym z lepszych tutaj, no, w Chicago, może w Stanach, tak. Ja mam swój cel, żeby w przyszłości być lepszy, jednym z lepszych trenerów na świecie. To jest teraz nowy cel. Otworzyłem piękny gym, który ma wszystko, żeby trenować młodych, ale też profesjonalnych pięściarzy. No i to jest jakby mój gol teraz w życiu i temu wszystko będę podporządkowywał.
No to super, Andrzej, życzę w takim razie powodzenia na nowej sportowej drodze życia, no i mam nadzieję, że do zobaczenia w Warszawie gdzieś na mieście po meczu.
Oczywiście. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich i zapraszam 20 lipca na pożegnanie Artura Boruca. Widzimy się na Legii.
Dzięki, trzymaj się, cześć.